Podkarpackie Rozmowy to cykl spotkań z ludźmi, którzy zmieniają oblicze naszego regionu. Tym razem w studiu gościmy pana Piotra Kozaka, radnego miasta Jarosław. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Chyba zacznę od tego pytania, które zadaję wszystkim samorządowcom. No, jakby pan ocenił tą kadencję mijającą, bo jakby nie patrzeć, no, obfitowała ona w dość trudne dla samorządowców wydarzenia. No, pandemia, wojna na Ukrainie. Jak to wygląda z perspektywy Jarosławia?
Znaczy dobiega już końca najdłuższa w historii samorządu kadencja. Kadencja, która, tak jak pan redaktor powiedział, obfitowała różnego rodzaju przeszkody. Przeszkody chociażby jak koronawirus, wojna na Ukrainie, sytuacja geopolityczna, która no, pokazała nowe wyzwania skierowane właśnie do samorządów. Jeżeli patrząc na Jarosław, Jarosław jest miastem ambitnym, chociaż ma drzemiący potencjał, który trzeba po prostu wykorzystać. Niestety, no, patrząc na sytuację, jeżeli chodzi o Radę Miasta Jarosławia, w Jarosławiu yy, ja byłem radnym opozycyjnym w mniejszości, tak więc no, pewnego rodzaju propozycje, które można było zaproponować, które były prospołeczne, które były yy, po rozmowach z mieszkańcami, no niestety w momencie, kiedy zostały zgłaszane, no niestety z uwagi na, na głosy radnych, jakby tak powiedzieć, z drugiej strony, no niestety nie przechodziły. Bardzo rzadko coś przechodziło, co już, że tak powiem, już było takie pro, prospołeczne i takie bardzo, bardzo duży głos mieszkańców, chociażby jeżeli dotyczyła sprawa włączenia ponownego e, oświetlenia w naszym mieście, bo w ramach tak zwanych oszczędności pan burmistrz wyłączył co drugą latarnię w naszym mieście, co się odbiło bardzo negatywnym echem. No i z uwagi, to było podparte tak zwanymi konsultacjami społecznymi, które mieszkańcy no, mieli z jednej strony wybrać albo, albo wyłączenie w nocy między dwudziestą drugą a szóstą rano oświetlenia, a pomiędzy wyłączeniem co drugiej latarni. Tak więc no, tutaj była bardzo błędna decyzja, żeby właśnie wyłączyć latarnię. Trudna kadencja, bardzo długa kadencja, która się dwukrotnie została wydłużona, która dobiega do końca, ale widzę potencjał na przyszłość, potencjał dla naszego miasta.
No właśnie, czy ten potencjał, że, gdzie pan dostrzega ten potencjał? Bo też jakby nie patrzeć, Jarosław, Przeworsk i inne miasta na Podkarpaciu, no żyją trochę w cieniu Rzeszowa, jakby nie patrzeć. Rzeszów tak naprawdę drenuje pozostałe miejscowości, no między innymi też dlatego, że po prostu oferuje wszystkie te możliwości, które są w mieście, czyli między innymi uczelnie wyższe, czyli między innymi większe zatrudnienie, większe zarobki. Czy Jarosław rzeczywiście ma szansę konkurować o młodych ludzi z takimi miastami?
Przede wszystkim Jarosław to miasto turystyczne. Drzemiący potencjał naszego miasta to turystyka i trzeba ten potencjał rozbudzić. Trzeba postawić, że nasze miasto jest miastem turystycznym. To po pierwsze. Druga sprawa to są strefy ekonomiczne. W naszym mieście są oferty terenów inwestycyjnych, które niestety nie zostały wykorzystane. Trzeba po pierwsze wykorzystać te oferty inwestycyjne, terenów inwestycyjnych, które faktycznie są już na naszym, w naszym mieście, funkcjonują. Trzeba je po prostu chociażby tak potocznie doprowadzić media, drogi, tak aby zachęcić potencjalnych przedsiębiorców do tego, aby zainwestowali w naszym mieście. Ale druga też sprawa, burmistrz, władze miasta muszą być ambitne i muszą być aktywne na niwie biznesowej. Musi być taka sytuacja, kiedy burmistrz jeździ w różnego rodzaju miejsca, zachęca, pokazuje ofertę inwestycyjną miasta, w tym przypadku Jarosławia, żeby potencjalni przedsiębiorcy trafili do Jarosławia i zainwestowali pieniądze swoje w, w Jarosławiu. Co za tym idzie, nowe miejsca pracy, większa jakość życia naszych mieszkańców. Jarosław oczywiście, niestety patrząc na liczbę mieszkańców spada. Drastyczny spadek liczby mieszkańców. Zadłużenie w naszym mieście rośnie, liczba mieszkańców spada. Trzeba to po prostu powiedzieć stop, zatrzymać. Trzeba zrobić program prospołeczny, trzeba zrobić kwestię oszczędzania, zaczynając od siebie. Nie, tak jak przed chwilką powiedziałem, oszczędzaniu na oświetleniu ulicznym, co jest zagrożeniem dla zdrowia i życia mieszkańców, tylko zaczynać od siebie. Nie trzeba takich spraw jak chociażby konsultant zewnętrzny z innego miasta, który doradza burmistrzowi, czy, czy chociażby rzecznik prasowy Urzędu Miasta, patrząc na Jarosław, Jarosław trzydzieści tysięcy mieszkańców ma swojego rzecznika prasowego. Takie miasto jak Rzeszów, bardzo duże, metropolia, oczywiście taki rzecznik prasowy jest potrzebny, ale czy w Jarosławiu to jest dobry kierunek? Wydaje mi się, że nie. Tak więc Jarosław oczywiście. W naszym mieście funkcjonuje Szkoła Wyższa, Państwowa Akademia Nauk Społecznych, która rozwija się, coraz więcej studentów, walka o studentów bądź co bądź trwa, ale dobrze, że nasza uczelnia się rozwija, powstają nowe sale dydaktyczne. Musimy postawić przede wszystkim na edukację, na turystykę i na nowe miejsca pracy, czyli na stworzenie nowych stref ekonomicznych, co jednoznaczne będzie z tym, aby obniżyć w naszym mieście podatki, bo w naszym mieście podatki chociażby od, od nieruchomości dla przedsiębiorców i dla mieszkańców są bardzo, na bardzo wysokim poziomie. Jaki, jaki będzie miał interes przedsiębiorca zainwestować w naszym mieście, kiedy są wysokie podatki? Trzeba zacząć od tego, aby obniżyć podatki, utworzyć kuźnię przedsiębiorczości z ulgami dla firm. Firma powstaje, zatrudnia x osób, w związku z tym można zrobić dla tej firmy ulgi, chociażby od podatku nie, od nieruchomości, tak aby po prostu być przyjaznym miastem dla przedsiębiorców i turystów.
Ja wiem, że trwa co prawda kampania, więc takie pytania, no wiadomo, są dość trudne dla polityków, dla samorządowców może bardziej tutaj wskazane powiedzieć. Natomiast jakie minusy, ale też jakie plusy ostatniej kadencji pan dostrzega w Jarosławiu?
Jeżeli chodzi o minusy.
Mhm.
Kwestia na pewno związana z, mm, z zadłużeniem. Nasze miasto niestety zostało bardzo mocno zadłużone. Co za tym idzie, nie obecny burmistrz, nie nawet przyszły, tylko kolejny burmistrz będzie spłacał te zadłużenia. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, bardzo negatywnym echem chociażby tutaj te oświetlenie. To był wielki, wielki błąd. Tak więc patrząc na podatki, wysokość podatków od nieruchomości i opłat lokalnych, wszystko tak naprawdę poszło w górę. Są samorządy, gdzie zostały obniżone podatki i opłaty lokalne, a w naszym mieście no niestety poszło to w drugą stronę. Jeżeli chodzi o plusy, to na pewno plusem było to, że było wsparcie środków zewnętrznych, rządowych. Co za tym idzie, pieniądze w wielu samorządach zostały niejako wpompowane, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, w różnego rodzaju inwestycje. Tylko inwestycje w naszym mieście to na przykład chociażby remont ulicy. Dla mnie osobiście remont ulicy to jest zadanie, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, to jest zadanie własne samorządu, więc prędzej czy później remont jednej, drugiej, trzeciej ulicy musi być zrealizowany. Dla mnie inwestycja to jest coś powstane na nowo, coś od zera, coś z jakimś pomysłem, z wizją, tak aby po prostu coś takiego powstało. Oczywiście wiele jest inicjatyw, które wyszły przy wsparciu rządowym, tak więc no, one są kontynuowane, więc to jest, wydaje mi się, bardzo duży plus nie tylko w Jarosławiu, ale w poszczególnych samorządach na terenie całego kraju.
Generalnie poza Radą Miasta działa Pan też aktywnie w sferze społecznej. Jak Pan myśli, jak, jaką rolę ta sfera odgrywa w życiu, no właśnie takich mniejszych miejsc, może nie mniejszych miejscowości, może mniejszych miast jak Jarosław?
Trzeci sektor jest bardzo ważną gałęzią, patrząc na miasta. W naszym mieście jest sporo takich organizacji pozarządowych. Chociażby skupiają się, jest tak w Jarosławiu taka kuźnia, gdzie ma lokalizację dziewiętnaście organizacji pozarządowych. Tylko problem polega na tym, że jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który budynek kuźni jest przeznaczony do likwidacji. Przez wiele lat funkcjonuje ten miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, ale dopóki nie zostanie wykreślony zapis z miejscowego planu, to prędzej czy później może ten budynek zostać wyburzony, co będzie wielką stratą dla, dla organizacji pozarządowych, ale patrząc dalej dla miasta. W moim programie jest punkt dotyczący wsparcia organizacji pozarządowych w celu utworzenia Centrum Organizacji Pozarządowych, tak aby organizacje pozarządowe miały wsparcie, jeżeli chodzi o składanie wniosków, o kwestię związaną z księgowością, kwestię związaną chociażby z lokalem. Ja sam prowadzę fundację, którą założyłem w dwa tysiące siedemnastym roku, no i miałem kilka lokalizacji i finalnie się skończyło na moim adresie domowym. Z uwagi na, <laughs> krótko mówiąc, szukanie oszczędności, bo to jednak wszystko kosztuje. Tak samo jeżeli chodzi o, o kwestię finansową. Patrząc na moją fundację, prowadzimy bardzo, bardzo okrojoną działalność z uwagi na to, że, że Nasza fundacja organizuje różnego rodzaju przedsięwzięcia, takie jak konkursy, turnieje. Nie robimy takiej, takiej wspaniałej ro-, roboty jak, jak Fundacja Misji Obywatelskiej, która jest tutaj, podziwiam i gratuluję Wam za to, że, że to tak działacie. Fundacja Kreatywność Pro Bono jest małą fundacją, która boryka się z różnego rodzaju problemami, chociażby też finansowymi. Księgowemu trzeba zapłacić. Tak więc jeżeli powstanie w naszym mieście, mieście Centrum Organizacji Pozarządowych, gdzie będą organizacje pozarządowe miały lokum swój, będą mieli księgowego, który będzie wsparciem dla, dla tych organizacji, to te organizacje po prostu sobie, że tak powiem, na tym ulżą. Tak więc wsparcie trzeciego sektora jest bardzo ważne nie tylko w mieście Jarosławiu, ale i ogólnie.
A jak w takim razie poza wzmacnianiem trzeciego sektora możemy jeszcze dawać obywatelom głos? No tutaj jako Fundacja Misji Obywatelskiej i w ramach pro, programu Podkarpackich Rozmów realizowaliśmy cykl spotkań z mieszkańcami regionu, rozmawiając o ich problemach. Natomiast ma się też wrażenie, że samorządowcy też nie zawsze są skorzy do słuchania o pewnych problemach, bo dla, dla nich bywa to często niewygodne. I jak sprawić, żeby ten ich głos stał się bardziej słyszalny?
Ja jestem przedsiębiorcą, który zajmuje się urbanistyką i mediacjami. Mediator musi być dobrym słuchaczem, musi szukać kompromisu pomiędzy jedną a drugą stroną. I burmistrz, połączenie urbanistyki, mediatora z burmistrzem, wydaje mi się, że to jest bardzo dobre połączenie, bo burmistrz musi słuchać, musi mieć po pierwsze wizję na miasto, ale też musi słuchać mieszkańców. Ja w swoim programie mam taki punkt zawarty, że będę przeprowadzał konsultacje społeczne z mieszkańcami w sprawach ważnych dla miasta. W naszym mieście obecny pan burmistrz przeprowadzał kilka razy konsultacje, konsultacje społeczne, które nie spotkały się po prostu pozytywnym, czyli idąc dalej, frekwencyjnym sukcesem, ponieważ w moim przekonaniu to zostało kiepsko zorganizowane i przez to, jeżeli decyzja podejmuje dwieście, dajmy na to, osób na trzydzieści cztery trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców, to jest bardzo mały promil yy, mieszkańców. Ważne jest to, aby te konsultacje społeczne były dobrze przeprowadzone. Bardzo dobrym pomysłem już od wielu lat realizowany w naszym mieście od dwa tysiące czternastego roku, jak również i w wielu innych miastach, jest budżet obywatelski. To też niejako są konsultacje społeczne, tylko związane z inwestycjami. Uważam, że mieszkaniec powinien mieć, mieszkaniec jest gospodarzem miasta, burmistrz ma tylko funkcję burmistrza, ale mieszkańcy są gospodarzami we własnym mieście i muszą, muszą być wysłuchani przez burmistrza, przez Radę Miasta. Burmistrz musi mieć otwarte, otwarte drzwi, ponieważ burmistrz jest dla mieszkańców, a nie mieszkańcy dla burmistrza. Więc ja bym chciał właśnie prowadzić politykę otwartości, słuchania, bo nie sztuką jest mówić. Wiele można rzeczy obiecać, wiele rzeczy można powiedzieć. Sztuką jest posłuchać I po prostu w-, posłuchać, zrozumieć i te propozycje nawet zweryfikować ze swoimi propozycjami, bo nie każdy, nie każda propozycja musi być dobrze przemyślana. Jak są różnego rodzaju głosy zewnętrzne, zawsze tą propozycję, zawsze ten pomysł można zmienić z korzyścią dla naszych mieszkańców, z korzyścią dla naszego miasta.
Na samo zakończenie chciałbym zadać jeszcze jedno pytanie. Co prawda bardzo rzadko rozmawiam ze swoimi gośćmi na temat wyborów samych, z racji nawet samego obiektywizmu, natomiast w Pana przypadku jest to o tyle ciekawe, że jest Pan jednak przedstawicielem młodego pokolenia. I no, wyborcy nie zawsze są skorzy do ufania młodszym politykom, bo jest ta kwestia, ile on ma doświadczenia, co on w życiu osiągnął. No, na pewno Pan nieraz coś takiego słyszał.
Oczywiście.
I co by Pan odpowiedział tym osobom, którzy, które wahają się, czy na Pana zagłosować, ale z drugiej strony obawiają się tego?
Jak zostałem radnym, miałem dwadzieścia lat. Zostałem najmłodszym radnym w historii Jarosławia. Kiedy startowałem, wiele osób mówili, mówiło mi, że jeszcze masz czas, jesteś młodym człowiekiem, jeszcze będą wybory, przecież samorząd się w tym roku nie skończy, jak startowałem w dwa tysiące czternastym roku. Jeszcze wielokrotnie możesz wystartować. Jednakże trzeba wierzyć w swoje, <clears throat> trzeba po prostu wierzyć w swoje możliwości, w swój pomysł na miasto. Ja obrałem wizję samorządowca, nie polityka, tylko samorządowca. Dla mnie Jarosław to jest moim oczkiem w głowie, dlatego chcę dla tego miasta jak najlepiej. Kiedy startowałem, wiele osób mi mówiło, że nie mam szans, ponieważ wtedy, jak startowałem w dwa tysiące czternastym roku, były jedno, jednomandatowe okręgi wyborcze. <clears throat> Moim kontrkandydatem był doktor powszechnie znany w Jarosławiu, którego bardzo lubię i szanuję. I wiele osób mówiło, że ma mandat w kieszeni tak zwany. Udało się właśnie bezpośrednią rozmową, pomysłem na miasto, pomysłem na okręg wyborczy przekonać mieszkańców do tego, że warto zagłosować na młodą osobę. W momencie, kiedy zostałem radnym, miałem dwadzieścia lat, postawiłem sobie wysoko poprzeczkę. Poprzeczkę, że nie być taki tak zwanym radnym dietetycznym, który przychodzi na sesję, nawet dobrze nie wie, co jest na sesjach mówione, tylko zagłosuje i wychodzi. Tylko chciałbym, chciałem i wydaje mi się, że udaje mi się to realizować, być radnym aktywnym na niwie chociażby na sesjach Rady Miasta, czyli aktywnie brać udział w, w dyskusjach, zgłaszać interpelacje, ale również ja nie ograniczyłem się tylko <clears throat> na niwie samorządowej, tylko nieco troszkę szerzej społecznie, organizując różnego rodzaju turnieje, chociażby turnieje piłkarskie, konkursy wiedzy, marsze rotmistrza Witolda Pileckiego. Brałem udział w różnego rodzaju przedsięwzięciach, e, chociażby spotkania z seniorami prowadzonymi właśnie przez Fundację Misji Obywatelskiej, tak aby właśnie nie samorząd, radny, radny powinien być Tak naprawdę w ciągłym kontakcie z mieszkańcami. Radny i samorząd to wiadomo, to jest jedność, ale głównym zadaniem i tak naprawdę jedynym zadaniem radnego zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym jest stała więź, stały kontakt z mieszkańcami. Ja staram się na różnych płaszczyznach mieć ten kontakt z mieszkańcami, bezpośrednią rozmową i wydaje mi się, że warto stawiać na młode osoby. Takim przykładem, zawsze o tym mówię, jest chociażby prezydent Stalowej Woli Lucjusz Nadbereżny, który w wieku bodajże dwudziestu dziewięciu lat został prezydentem bardzo dużego miasta, przecież Stalowej Woli. Ja mając już trzydzieści lat, więc troszeczkę nawet starszy, ale, w, ale startuję w mieście troszeczkę mniejszym, w Jarosławiu, trzydziestopięciotysięcznym. Mam nadzieję, że czas na młodych, czas na nowy impuls, czas na świeże spojrzenie, czas na wizję miasta, ponieważ jestem też urbanistą. W miastach w całej Polsce, w gminach są utworzone nowe plany ogólne. To jest nowa gałąź, nowe zadanie związane z planowaniem przestrzennym. Ja jako urbanista chciałbym mieć pieczę nad wizją rozwoju naszego miasta pod względem planu ogólnego, tworząc nowe tereny mieszkalnictwa, przemysłowe, handlowe, rekreacyjne i inne. Tak więc wydaje mi się, że warto stawiać na młode osoby, nie tylko jeżeli chodzi o moją osobę, ale również na naszych kandydatów z Komitetu Wybieram Jarosław. Połączyliśmy bardzo, poszliśmy bardzo szeroko, połączyliśmy wiele środowisk, młode osoby z osobami doświadczonymi. To jest bardzo fajna mieszanka, można tak powiedzieć, mieszanka wybuchowa pozytywnego, pozytywnej energii. Tak więc wydaje mi się, że warto po prostu postawić na młode osoby, jak również na osoby z doświadczeniem, tak aby po prostu wizja wspólna była dla dobra naszych mieszkańców, mieszkańców Jarosławia.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.